Światowy Festiwal w Gotowaniu Kwaśnicy. Właśnie za mną stoi gar, w którym ugotowane zostanie 9000 litrów kwaśnicy. To jest ogromna ilość, ale tyle właśnie potrzeba, żeby ustanowić nowy rekord w ilości ugotowanej kwaśnicy. Będą także restauracje, które wezmą udział w zawodach. Która z tych restauracji zajmie pierwsze miejsce, która ugotuje najlepszą kwaśnicę, dowiemy się w ciągu najbliższych kilku spotkań. Będą także imprezy towarzyszące, ponieważ znajdujemy się w Żywieckim Amfiteatrze. W Żywcu także będą różnego rodzaju imprezy towarzyszące. Mam nadzieję, że będziecie Państwo z nami przez te kilka najbliższych spotkań. Będą także koncerty znanych zespołów. Przyjedzie Lombard, Gang Marcela, T-Love. Zostańcie z nami, oglądajcie Wielki Festiwal w Gotowaniu Kwaśnicy.
Moi drodzy, burmistrz miasta Żywca Antoni Szlagor. Przyklaskajcie, kochani. Na tych maszynach możecie też przyklaskać. Jak się klaska na maszynach, powiedzcie mi. I Barbara Czul, człowiek, który wymyślił to spotkanie przed 2 rokami i co roku, jak mamy zapewnienie, to spotkanie, to łażenie największe na świecie kwaśnicy będzie tu w Żywcu.
Szanowni Państwo, witamy serdecznie na rozpoczęciu światowego warzenia kwaśnicy. 9000 litrów. 2 lata temu 8,5 tysiąca. Okazało się, że 500 litrów brakło dla poszczególnych dzielnic w naszym mieście, dlatego musieliśmy postarać się, ażeby więcej ugotować. Serdecznie witam w naszym mieście na zlocie harley'owców z ich przepięknymi maszynami i ich jakże fantastycznymi dziewczynami.
Światowy Festiwal Kwaśnicy w Żywcu. Obok mnie jest burmistrz Żywca, pan Antoni Szlagor. Witam serdecznie, tak naprawdę to pan nas witał i gości w Żywcu.
Nie no, ja cieszę się, że panowie znów przyjechaliście, bo kiedy już żeśmy się raz spotkali, gdzie dawaliśmy zajawkę do telewizji i myślę, że ta zajawka wiele zrobiła dobrego, ponieważ wielu mieszkańców przyszło, wielu gości przyszło i wielu jeszcze ludzi przyjedzie do nas do Żywca na to światowe gotowanie kwaśnicy.
Panie burmistrzu, dlaczego warto bywać w Żywcu? My już wiemy dlaczego. Proszę przekonać widzów.
No to cieszę się, że pan wie, dlaczego warto w Żywcu bywać, bo tak, bo w Żywcu są fajni ludzie, w Żywcu jest fajne piwo, w Żywcu jest wiele fajnych rzeczy, które można oglądnąć i są zabytki i w Żywcu naprawdę można się fajnie bawić, na wesoło, na sportowo i wszyscy się tu świetnie czują.
Są zabytki. To położenie Żywca prowokuje do tego, żeby turyści tu przyjeżdżali. Proszę powiedzieć, jakie nowe inwestycje Żywiec przewiduje?
Znaczy tak, położenie Żywca prowokuje turystów, bo mamy tak, jezioro i góry.
W górach można i w zimie, i w lecie.
To jezioro morzem jest nazywane.
No, Morzem Żywieckim. Myślę, że to jezioro będzie kiedyś bardzo czyste i będzie jednym z najczystszych jezior w Europie, ponieważ robimy tu ogromny program Ochrona Wód Jeziora Żywieckiego polegający na budowie kanalizacji we wszystkich gminach, z których potoki dopływają do Jeziora Żywieckiego. To jest kwota około 150 milionów euro i to już się zaczęło, już to realizujemy. Chcemy to jezioro pięknie zagospodarować, chcemy jakiś stateczek z jakąś fajną orkiestrą, żeby można sobie było wypłynąć, żeby się można było zabawić, a również chcemy, żeby do nas przyjeżdżali turyści i chodzili po górach. Góry mamy przecież piękne, mamy Pilsko, mamy wyciąg na Żar, górę, piękne widoki. Także tutaj można bardzo miło spędzić czas i dla tych, którzy lubią wodę, i dla tych, którzy wody nie lubią, i dla tych, którzy lubią góry, i dla tych, którzy gór nie lubią.
Panie burmistrzu, zapalił pan taki symboliczny ogień, jak na olimpiadzie. Ten ogień pod garem będzie przez 3 dni i 3 noce gotował kwaśnicę. A jakie jest pańskie ulubione danie?
No ten ogień. Moje ulubione danie jest również kwaśnica. Lubię taką fajną kwaśniczkę ze szczyptą takiego dobrego pieprzu, dobrej magii, żebereczkę eleganckiej, no i świetną, chrupiącą kapustkę dobrze ugotowaną w tej wodzie kwaśnicowej.
Ja raz jeszcze dziękuję za zaproszenie telewizji TMT, raz jeszcze dziękuję za wspaniałe przyjęcie pan burmistrz Żywca Antoni Szlagor.
Pozdrawiam wszystkich oglądających telewizję TMT. W Żywcu również też oglądają tą telewizję w sieci kablowej, a to, co się orientuje, to w wielu, wielu miastach w całej Polsce tą telewizję oglądają. Życzę wszystkim, którzy tą telewizję realizują, wielu sukcesów i myślę, że ta telewizja będzie nam dalej pomagać w promowaniu Wielkiego Festiwalu Światowej Kwaśnicy, inaczej mówiąc, promowaniu miasta Żywca.
Festiwal Kwaśnicy w Żywcu. Obok mnie jest Daniel Sordyl, właściciel tego wspaniałego miejsca. Właściwie nie jesteśmy w Żywcu, tylko kilkanaście kilometrów, w Kocierzy.
Jesteśmy w Kocierzy, 15 km od Żywca. Znajdujemy się w miejscu, które zawsze przez nas było postrzegane jako perła Beskidów.
To jest przełęcz.
Przełęcz Kocierska, tak. Znajdujemy się 750 metrów nad poziomem morza. Jest tutaj malownicze miejsce położone wśród Beskidów, tak jak już wspomniałem. Od dawna, tak jak mówiłem, było postrzegane przez nas jako perła właśnie tych Beskidów i rok temu udało się nam nabyć ten ośrodek i od roku trwają tutaj w bardzo szybkim tempie prace budowlane, remontowe i do tej pory udało się nam otworzyć karczmę na 300 osób, restaurację Villa Lamus na 100 osób. Oddajemy w tym miesiącu już całość hotelu, który jest w stanie pomieścić 200 miejsc, 200 osób. Oddaliśmy już salę konferencyjno-bankietową, która także jest już do dyspozycji klientów od miesiąca. No i pracujemy usilnie nad Centrum Odnowy Biologicznej SPA, nad basenem. Do dyspozycji oddajemy w sezonie zimowym wyciąg narciarskim i serdecznie wszystkich zapraszamy na aktywny wypoczynek do nas.
To więcej chyba w tym miejscu nie trzeba. Zresztą tu na pewno dużo turystów, ponieważ no, kilkanaście kilometrów po górach, 750 metrów idąc sobie pod górę, to człowiek szuka takiego miejsca jak to, gdzie w klimatyzowanych pomieszczeniach W pomieszczeniach stylowych, które no, wyglądają właśnie tak, jak te typowe góralskie chaty z bali. Skąd pomysł na taki właśnie, a nie inny hotel? Bo przecież można było zbudować coś nowoczesnego, a tu jednak tradycyjna góralska chata, piękny wystrój, no i naprawdę rewelacyjne wnętrze.
Nawiązaliśmy troszeczkę do przeszłości, ponieważ w końcu wieku XVIII stała tutaj drewniana karczma, ona później spłonęła. My jak gdyby odkupiliśmy ten ośrodek od kopalni Miechowice, zaczęliśmy go remontować i właśnie chcieliśmy nawiązać do przeszłości, stąd właśnie pomysł na karczmę. Jeżeli zobaczyliśmy, że spotyka się to z niesamowitym pozytywnym odbiorem od strony klientów, szliśmy dalej. Otworzyliśmy restaurację, która już ma troszeczkę inny klimat. Wybudowaliśmy salę konferencyjną, stworzyliśmy bazę noclegową i tak jak mówię, no jest teraz duże zapotrzebowanie na aktywny wypoczynek. My wychodzimy klientom naprzeciw i stwarzamy ku temu bazę.
Dziękuję. Daniel Sordyl, właściciel tego wspaniałego miejsca. Dziękuję za spotkanie.
Dziękuję również.
Wielki festyn Kwaśnicy w Żywcu, a my właściwie, tak jak mówiłem na początku naszego spotkania, jesteśmy kilkanaście kilometrów od Żywca w Kocierzy, 750 metrów nad poziomem morza. To dla tych, którzy żyją na równinach, jest jakaś wielka wysokość, no dla was to chyba całkiem normalna. Obok mnie jest kucharz Krystian Kupski, szef kuchni. Dobrze mówię?
Tak jest.
Tak. Panie Krystianie, bierzecie udział w konkurencji, podczas której będziemy wyłaniać tych, którzy ugotują najlepszą kwaśnicę. Na czym polega gotowanie kwaśnicy? Czy to jest coś takiego jak kapuśniak? Chyba nie.
To znaczy kwaśnica różni się od kapuśniaku. Kwaśnicę się gotuje przede wszystkim na kwaśnej wodzie z kapusty kiszonej, a kapuśniak już jest bardziej delikatny i dodaje się tam różnych warzyw. I właśnie dużo ludzi myli kwaśnicę od kapuśniaku tym, że robią sobie kwaśnicę i dodają sobie tych warzyw i dla nich to już jest kwaśnica. I ja na przykład też do kapuśniaku dodaję troszkę zasmażki, czym się różni bardziej od kwaśnicy i już nie jest to kwaśnica.
A czy dodatki są te same? Też wkładamy mięsko, jakiś boczek, kiełbaskę? Jak to jest? Gdzie wkładamy kiełbaskę, a gdzie boczek?
To znaczy ja boczek wkładam do kapuśniaku, a do kwaśnicy, kwaśnicę gotuję na świńskim ryju, tak brzydko powiedziawszy. Do tego dodajemy cebulkę, ziemniaczki przesmażone. Też odrobinę boczku przesmażonego dodaję, ale nie daję właśnie tych warzyw i nie daję tej zasmażki.
Powiedzmy jeszcze, czy po raz pierwszy bierzecie udział w tego typu konkurencjach? Chyba nie, bo to już trzeci rok.
To znaczy my tu na górze jesteśmy pierwszy rok, bierzemy pierwszy raz udział w tej konkurencji i mam nadzieję, że wygramy tą konkurencję.
No tak, bo z tego co wiem, to bardzo wiele restauracji chce ugotować tę najlepszą. No właśnie, a na czym polega tajemnica ugotowania najlepszej kwaśnicy?
Tajemnica najlepszego ugotowania kwaśnicy?
Ja myślę, że to głównie wychodzi od smaku, kto gotuje tą kwaśnicę i na tym to chyba polega, na tych tajnikach przy przyprawieniu tej kwaśnicy.
Proporcje.
Tak jest, proporcje i te przyprawy, żeby były dobrane do smaku dla klienta, który będzie to spożywał.
No to cóż, pozostaje mi tylko życzyć oczywiście, żebyście wygrali. No i powiedzmy może jeszcze parę słów, jakie dania tu, jeżeli się znajdziemy w Kocierzy, na jakie dania mogą liczyć ci wszyscy, którzy wędrując po górach do was zajrzą?
To znaczy tak, w karczmie polecamy koryta dla 6 osób, dla 4, dla 2. Jest to bardzo fajne jedzenie i bardzo fajnie wygląda przede wszystkim.
I co w tych korytach jest?
To znaczy tak, filet z kurczaka owiniany boczkiem, do tego idą żebereczka, szaszłyczek, kluseczki kładzione, ziemniaczki gotowane i tam jakieś jeszcze inne dodateczki, surówki, buraczki. Naprawdę polecam te korytka.
Także jak będziecie Państwo zmęczeni, będziecie chodzić po górach, bo te kilkanaście kilometrów od Żywca, wydaje się, że to tak niedaleko, ale jak wejdziecie tutaj tymi spiralkami, te 750 metrów, to naprawdę będziecie szukać takiego miejsca jak to, gdzie w cieniu, w klimatyzowanych pomieszczeniach, w pomieszczeniach, które zbudowane są z naturalnych materiałów, z bali drewnianych, można naprawdę miło usiąść, odpocząć, no i zjeść. Oczywiście dziękuję, moim gościem był Krystian Kubski, szef kuchni.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
Światowy Festiwal Gotowania Kwaśnicy w Żywcu, bicie rekordu Guinnessa. A obok mnie jest inny weteran, który rekord Guinnessa też już ma na pewno za sobą. 25 lat na scenie zespołu Lombard. Obok mnie jest Marta Cugier, Grzegorz Stróżniak, którzy wczoraj bawili publiczność w Żywcu. Witam was serdecznie.
Witamy serdecznie, cześć.
Jak się grało? Bo ta publiczność w Żywcu jest, no, bardzo entuzjastycznie was przyjęła.
Ja przede wszystkim koncerty w takich miejscach, przepięknych miejscach, polskich miejscach są wyjątkowe, bo wszyscy wiemy, że w Żywcu publiczność i tutaj ludzie mieszkający w okolicach są bardzo serdeczni, dlatego też wydaje mi się, że takie ciepłe przyjęcie. Piękny amfiteatr, naprawdę piękniejszy niż jakikolwiek inny amfiteatr w Polsce i przepiękne góry, przepiękne widoki, naprawdę i wspaniały festiwal, festiwal polskiej kwaśnicy, co trzeba promować, bo wszystko najwspanialsze co polskie. Byliśmy w różnych miejscach świata, jedzenie jest niedobre, w Polsce jest najlepsze, dlatego zapraszamy wszystkich do Żywca.
Do Żywca, właśnie. Grzegorz, 25 lat na scenie, w tym roku jubileusz.
No tak, w zasadzie nie wiem, co powiedzieć. 25 lat to tak bardzo dużo, tak wiele lat, że trudno byłoby to w paru słowach jakoś skomentować. No cóż, jest to jubileusz, zespół ma się dobrze, ma mnóstwo pracy, mnóstwo projektów i myślimy tylko właśnie, żeby to czas pogodzić między projekty, które są w fazie powiedzmy jakiejś
Twórczej jest.
twórczej. No i oczywiście około 20 października będziemy obchodzić nasze święto w Poznaniu w klubie Zeppelin Hall. Tam zaprosimy naszych wszystkich współpracujących z Lombardem przyjaciół, znajomych, którzy będą uczestniczyć w nagraniu tego koncertu, bo chcemy z tego koncertu nagrać DVD. Zagramy tam program, powiedzmy stały naszego koncertu, ale będą też i bardzo ciekawe, jak na Lombard, nowatorskie, że tak powiem, propozycje. Zaznaczę tylko, że będzie Lombard na swingowo i to jest coś, nad czym się teraz troszeczkę skupiamy i nad czym zaczynamy pracować.
No, bo ja właśnie nie widzieliśmy się 2 lata i okazuje się, że Lombard na scenie bardzo się zmienił. Jest wizualizacja, są projekcje, za plecami można oglądać teledyski i różnego rodzaju montaże, które przygotowaliście. W jaki sposób powstawał ten materiał?
Materiał powstawał w różny sposób. Ten koncert jakby jest taką wypadkową wszystkich naszych projektów, które realizujemy od wielu, wielu lat. Od 3 lat już bawimy się w grafiki komputerowe, teledyski synchronizowane z muzyką. W zeszłym roku przygotowaliśmy przepiękny spektakl multimedialny Lombard w hołdzie Solidarności, Drogi do Wolności, dotyczący 25-lecia Solidarności, bo w takich politycznych sprawach, że tak powiem, jesteśmy bardzo określeni i uważamy, że ludziom, którzy wywalczyli wolność i wszystko to, co teraz mamy, choćby właśnie przepiękny festiwal w Żywcu Kwaśnicy, zawdzięczamy właśnie tym ludziom, którzy poświęcali swoje życie, życie swoich bliskich dla nas. I właśnie ten projekt będziemy mieli okazję zarejestrować również i będziecie mieli Państwo okazję na pewno go zobaczyć. Plus właśnie kolejne jakieś tam pomysły, kolejne realizacje, nowe utwory, które dokładamy i cały czas ten koncert się zmienia i nasi wspaniali graficy, współpracownicy jakby korzystają z napisanych przeze mnie i przez Grzegorza scenariuszy i utwory, które kiedyś miały, które zatarły swoje znaczenie, bo przez te wiele lat, przez te 25 lat ludzie już nie pamiętają, że tak naprawdę w utworze Śmierć dyskotece w ogóle nie chodziło o tą dyskotekę jako miejsce zabaw, czy dyskoteką był radiowóz, dokładnie był radiowóz.
Bo dyskoteką był radiowóz, znaczy ta buda, ta suka.
Pozwoliłam sobie obdzwonić wszystkich tekściarzy Lombardu, Dudkiewicza, Sobczaka, Skubikowskiego. Opowiedzieli mi tak naprawdę też, o co w tym wszystkim chodziło. Grzesiu mi opowiadał, co chcieli przekazać tymi tekstami i to wszystko właśnie zmienia zupełnie znaczenie słów, których już nie każdy pamięta.
No właśnie, Grzesiu, a 25 lat temu komponując, tworząc te utwory, mieliście taką świadomość tego, co robicie? Znaczy, to może to jest takie trochę dziwne pytanie, to tak jakbyście nie posiadając świadomości komponowali, to byłoby trochę dziwne, prawda?
Nie, ale jest coś w tym, wiesz, jak się bezpośrednio uczestniczy w jakimś projekcie, wydarzeniu i w określonym czasie, w którym to powstaje, jest to zupełnie inna sytuacja niż z perspektywy czasu ocenianie tego. Ja na przykład, gdy zaczynaliśmy pracować nad projektem Lombard w Hołdzie Solidarności, nie zdawałem sobie sprawy z tego, że jesteśmy w stanie naszą, że tak powiem, twórczością opisać dość dokładnie sytuację i trochę polityczną, i społeczną, jaka wówczas w latach 80. była. Okazało się, że mamy mnóstwo tekstów i piosenek, które traktowały o tej rzeczywistości i się do niej odnosiły. Było parę piosenek, które były wręcz zakazanymi piosenkami, które się w ogóle nie ukazały nawet na płytach, ponieważ w tekście przekroczono tą granicę, jeśli chodzi o cenzurę, w której już ta bezpośredniość była zbyt oczywista i ją po prostu zatrzymano piosenkę. Taki utwór jak na przykład Ostatni Taniec przeszedł tylko modyfikację, ponieważ był to chyba wasz ostatni taniec i był konkretnie o sytuacji, że chodziło o gości, tak.
Chyba nasz ostatni taniec.
I chodziło o to, że to było właśnie pokazane, że to jest wasz ostatni taniec, za chwilę się skończy to i nie będzie tak, jak jest. Oczywiście nie przeszło to przez cenzurę i zostało potraktowane to jako utwór w relacjach damsko-męskich. To chyba mój ostatni taniec, gdzieś widzisz mnie ostatni raz, la la la.
Tak.
Oczywiście utwór był bardzo popularny, bo wiem, że na topie był, pamiętam, była to duża przyjemność, był na topie w listach przebojów.
W Trójce Radiowej na pewno.
Tak, tak. No a teraz po latach dorobiliśmy odpowiednie zdjęcia do tego. Wreszcie mogłem zaśpiewać tekst, taki jak był pierwszy raz zaproponowany i co się okazało, że pokazujemy na zdjęciach PZPR, pokazujemy twardogłowych, pokazujemy całą tą sytuację i możemy zaśpiewać to chyba wasz ostatni taniec, łącznie z ich ostatnim zjazdem, wiesz, gdzie siedzą i wiedzą, że to już jest koniec.
Akordem. Ostatni taniec.
Popatrz tu, nasz cały świat spada w dół. Patrz, patrz, popatrz na niebo, pytają cię tak daleko i patrz, patrz, popatrz tu, nasz cały świat spada w dół.